Muertos. Hopefully, not all the people up there.
<coughs> Cześć, moi drodzy, sorry.
Yeah, stay safe out there.
Coś mnie w gardle zadrapało.
It is very blustery.
A wiecie, nie mam żadnej wody, nie?
Lots of storms coming in.
<laughs> Nie mam też Gatorade.
Coming up, I have New Talk Radio band Viagra Boys, who will be in town on October 27th.
Zapomniałem kupić. I poszedłem do mojego wana. Aha, mam resztkę kawy, nie?
I'm looking forward to that show. Right now, another band that's in town tonight, the Atlanta punk group Upchuck, who have been making waves for several years now, most recently with Ty Segall, the restless musician, produced their latest album.
I w wanie mam <laughs> brandy <laughs> i piwo. No nie? I mam tutaj w moim ulubionym kubeczku troszkę brandy.
But I'm going to play a song off of their 2023 release, Bite the Hand That Feeds.
I mam otwarte piwo. I pić mi się chce. Wiecie, trzeba pić z głową, nie?
Upchuck will be performing at KALC tonight. Let's take a listen to the song Freaky here on 90.9 KALCL.
To najpierw zjadłem, nie? Teraz napiję się piwa. Bo przed chwilą sypnąłem brandy. I to muszę opłukać gardło. Nie to, żeby brandy była niedobra. Dobra. Fruity. For some reason. No, przerwiemy, tak? No albo nie będziemy przerywać. Ja muszę się nagrywać. Nie wiem, czy wy wiecie. Ja to robię dla siebie. Ale też nie będę ukrywał, że robię dla publiczności, dla was. No bo w końcu było, nie było, mam 97 subskrybentów w tej chwili. Wcale nie jestem skromny, <laughs> ale wiem, że to bzdura, nie? To jest namiastka tego, co to powinno być. Milion, nie? Na przykład widzów. No. Takiego Jacka, kurde. A tymczasem jestem na takiej trajektorii tam w kosmos. No, ciągle mi tych subskrybentów przybywa. Uwaga, będzie się działo, moi drodzy. <laughs> Dobrze, że mi ufacie. Dziękuję. I pamiętajcie, like and subscribe. Ja tutaj sobie siedzę, z wami gadam, pokazuję moją gębę. Wy patrzycie się na mnie, a zobaczcie, na co ja patrzę. Na cały ten bałagan, no nie? I tak zawsze jest w moim życiu. I ja to muszę wszystko potem prostować i porządkować. Sam. Sam, bo nikt tego za mnie nie zrobi. No i co ja na to poradzę?